Siemanko!
Siemanko, siemanko, witajcie w recenzjach gier z Adrianem i Wojtkiem.
Także my gościnnie w Domowych Zawirowaniach mamy tę przyjemność.
My z Trio z Rio, gościnnie w domowych zawirowaniach.
<laughs> Mamy tę przyjemność, żeby zrecenzować 6 naprawdę fajnych gier do plecaka, tutaj wydawnictwa Egmont. Także bardzo się cieszymy, bo my
Bardzo, bardzo. Mieliśmy kupę dobrej zabawy, bo grywaliśmy te wszystkie gry. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak gramy w te gry, to linki będą w opisie.
z Wojtkiem jesteśmy smakoszami gier wszelkiej maści. Także to była czysta przyjemność, Wojciechu, prawda?
Tak jest. To było więcej niż przyjemność, to było niebo w gębie, jakby to powiedział szef kuchni.
Dobra, patrzcie, patrzcie, co my mamy dla Was dzisiaj do zrecenzowania. Aż ile to gierek? 6. 6 gier, 6 gier, <laughs> raz, dwa, 6.
Raz, dwa, sześć. Dobrze, to od czego zaczynamy?
Wybierz ty, Wojtku, pierwszą.
Myślę, że Pędzące żółwie. Gra o żółwiach. Ale to się wytnie. Ty, ale coś powiedz o pędzących żółwiach. Ty wiesz więcej, no.
Przyjemna grafika, co pędzące żółwie. Mamy karty, są kartoniki żółwików. Dużo się nie zmieniło, jeśli ktoś zna pędzące żółwie w wersji takiej planszowej. Dużo się nie zmieniło, jeśli chodzi o mechanizm, dlatego spokojnie można zainwestować sobie pieniążki w tę grę, nic nie tracąc. Zmieści się naprawdę w małym plecaku. Co jeszcze?
Można wziąć na wycieczkę w góry, można wziąć na piknik. Wszędzie się zmieści.
Wojtku, plusy. Dla mnie plusem jest to, że jest, zresztą jak każda z tych gier, mała.
Tak jest. Dla mnie plusem jest bardzo ładne wykonanie, są bardzo przyjemne te rysunki, na pewno dzieci się zainteresują, będą się wymieniały kolorkami, także na pewno się zainteresują tą grą, dlatego że jest dobrze wykonana. Jest taka przyjemna dla oka.
Mhm. Plusem jest dla mnie też, co? Prosta gra, prosta, przyjemna, więc dedykowana dzieciom, ale ja osobiście zresztą będziecie mogli zobaczyć to w kolejnych filmikach.
Mhm.
Ja z Wojtkiem bardzo dobrze się bawiliśmy.
Tak jest. Proste zasady, szybko, naprawdę szybko się można nauczyć, nie trzeba czytać instrukcji godzinami. Bardzo prosta.
Dobra. Piszcie w komentarzach, kto wygrał w Pędzące Żółwie, ja czy Wojtek.
Okaże się w następnym filmiku. <laughs>
<laughs> Teraz ja wybieram.
Teraz ty, teraz ty. No.
Ja biorę teraz Szkołę Latania. Na podstawie komiksów Kajko i Kokosz. Dla mnie bardzo prosta gra, przyjemna, trochę liczenia.
I co? Dla mnie bardzo fajna. Ja miałem dużo radości z grania w tę grę. Niewiele trzeba miejsca, nie trzeba przekładać kartoników, chociaż to też było ciekawe. Także polecam. Ja polecam, mi się to bardzo podobała.
Co ja mogę powiedzieć o szkole latania? Bardzo przyjemna, są emocje, również dorośli się będą bardzo dobrze z nią bawić. Są takie momenty, że jest naprawdę bardzo, bardzo zabawnie, są wybuchy śmiechu. Naprawdę bardzo dobrze się bawiłem, grając tą grę.
Także
I jest rozbudowana, tak jak Adam wspomniał, są kartoniki dodatkowo rozbudowujące mechanikę gry. Świetnie.
twoja kolej. Co teraz recenzujemy?
No jak to co? Moje ulubione. Ubongo!
<laughs> Szczerze powiedziawszy, o mnie, tak patrząc na te gry, no chyba też na pierwszym miejscu.
Powiem wam tak, Ubongo mnie zaskoczyło. Naprawdę myślałem, że to jest taka prosta gra dla dzieci, a sprawiła mi naprawdę, nie powiem, że kłopot, ale stanowiła wielkie wyzwanie. I z każdą kolejną rundą gra się rozbudowuje, są nowe kształty, jest coraz trudniej i są takie momenty, że naprawdę się patrzy na planszę i nie wiadomo, gdzie dołożyć tą kolejną kartę. To jest naprawdę świetna gra, świetna gra. Naprawdę bardzo mi się podobała.
Co ja mogę powiedzieć? Myślę, że podobne doznania co ty, Wojtku. Gra na czas, czyli kto pierwszy wykona zadanie, zwycięża, także liczy się szybkość układania kart i dopasowywania, no można powiedzieć takiego pewnego rodzaju domino.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja chyba też bardzo lubię, bo grałem wersję też planszową, bardzo mi się podobała, ta karciana, podobne emocje, także plus, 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 naprawdę.
No świetne, świetne. Ubongo zapakowałbym do swojego plecaka.
<laughs> Razem z kanapką na wycieczkę. Co teraz?
Tak jest.
Ja teraz czy ty? A, ty wybierałeś Ubongo.
No ty teraz, teraz, teraz ty, teraz ty.
No to ja wybieram. <laughs> Ja wybieram szybkie bańki. No.
Szybkie bańki, jak sama nazwa wskazuje, są szybkie.
Tak jest, czyli tutaj kolejna gra na refleks, także tak jak tutaj trzeba było jak najszybciej ułożyć, tutaj trzeba jak najszybciej odnaleźć właściwą kartę. Oczywiście o tych wszystkich grach będziemy mówić w oddzielnych filmikach.
Tak jest.
I co? I możecie obstawiać, kto zwyciężył z nas w którą grę, bo tak jest.
Szybkie bańki, tak jest.
Szybkie bańki, tak samo w Ubongo i w Szkołę Latania. Obstawiajcie w komentarzach, kto zwyciężył.
<laughs>
Szybkie bańki, co mogę powiedzieć? Bardzo mi się podoba mechanizm tej gry, jak dla mnie niespotykany. Nie grałem...
Bardzo niezwykły mechanizm, tak.
Tak, także szacun dla autora tej gry i pomysłowość. Mogą grać w to młodsi, ale my z Wojtkiem mieliśmy kupę radości, kupę radości, tak.
Myślę, że gra dla wszystkich i myślę, że tacy ludzie, którzy myślą, że już grali w dużo gier, a w to jeszcze nie grali, to ta gra ich zaskoczy. Jest naprawdę taka wyjątkowa, no.
No, to jest plus.
Bardzo fajnie.
Wojtku, wybieraj.
No to chyba pozostaje już tylko jedno.
<laughs> Jeszcze dwa.
Łap za słówka. To jest gra, którą określiliśmy jako bardzo podobną do takiej gry z dzieciństwa naszego, Państwa Miasta. I faktycznie ma punkty wspólne, aczkolwiek to jest druga z tych gier, która mnie zaskoczyła. Trzeba się nagłowić przy niej, naprawdę. I nie jedno was zaskoczy w niej. W sensie czasem są takie momenty, że z głębi swojego umysłu wyciągamy słówka, o których nie wiedzieliśmy, że istnieją, żeby spełnić wymagania tej gry. Świetnie się bawiłem i dowiedziałem się o sobie paru fajnych rzeczy grając w tą grę.
Ja osobiście tak, kiedy sięgałem, myślałem, że będzie trochę prostsza. Nie wiem, ale wyszło, że mam dzisiaj, to nie mój dzień na literowe gry.
No.
Ja osobiście bardzo lubię takie wyzwania. Więc co? Bo tutaj się losuje dwie literki, ale myślę, że można sobie uprościć pewną opcję, żeby grali też młodsi albo <laughs> jak komuś nie wychodzi, bo te dwie literki muszą się zawierać później w kategorii, ale my stwierdziliśmy z Wojtkiem, że możemy nawet zrobić tak, że jedna z tych liter lub na przykład losować tylko jedną literkę.
Tak.
Na pewno pomysłowość nie zabroni troszeczkę sobie obniżyć poprzeczkę.
Tak. Mhm. Poziom trudności, przynajmniej na początku, bo naprawdę,
<laughs> No zresztą zobaczycie, jak nam szło na początku. <laughs> Później już nasze umysły się rozkręciły.
jest dość wymagająca, jest dość wymagająca. Tak.
<laughs> Ale
W każdym razie no polecamy. Jest naprawdę świetna gra o słowach, o różnych kategoriach, na poznawanie świata, także
tak. Że jak ktoś lubi gry słowne, to na pewno w tym się odnajdzie. No i co?
tak jest.
Zostało nam Lato z komarami.
Lato z komarami.
Tu mogę spokojnie porównać te dwie gry. Mechanizm bardzo podobny. Ta jest troszeczkę prostsza, tak, łatwiejsza, aczkolwiek też przyjemna, przyjemne rysunki, przyjemna grafika, bardzo śmieszne te rysunki komarów.
Łatwiejsza.
Trzeba tak grać, żeby jak najmniej tych punktów karnych zdobyć. I szczerze powiedziawszy, jak pierwszy raz w nią grałem, no to myślałem, że nie będę chciał jakoś tam super... Znaczy, może tak, przez to, że lubię wyzwania, to ta wydawała mi się prostsza, aczkolwiek jak dzisiaj <laughs> grałem z Wojtkiem, to <laughs>
Mhm. To okazało się, że wcale nie jest taka prosta. <laughs>
no to miałem dużo, dużo, dużo radości i w zasadzie te myśli, które miałem gdzieś tam na początku, one zostały dzisiaj rozproszone, ponieważ od dzisiaj bardzo, bardzo lubię tę grę.
To co?
Podsumowując, każda z tych gier to wywołała u nas naprawdę salwy śmiechu, dużo radości. Spędziliśmy, no po prostu czas nam dzisiaj zleciał momentalnie, już jest wieczór, a zaczęliśmy rano. Spędziliśmy naprawdę dużo czasu nad tymi grami i każda z nich jest naprawdę świetnym pomysłem, żeby wziąć na wycieczkę i urozmaicić ten czas, czy z rodziną, czy ze znajomymi.
Tak jest.
Także naprawdę
Także krótkie, łatwe gry, gdzie nie trzeba pół godziny tłumaczyć.
tak.
Tak samo otwiera się instrukcję i co? Dosłownie
Dwie strony przeczyta się w 5 minut już, tak.
i wiesz, co robić, wiesz, co robić. Także dużo, dużo plusów i szacun tutaj dla Egmonta za tę wersję gry, tak.
Za pomysłowość tak naprawdę, nie? Bo każda z tych gier jest tak jest.
I kompaktowość, bo można sobie spokojnie na półeczkę, do plecaka.
Tak.
Adrian Pieniążek.
Wojciech Szymonik.
Gorąco polecamy.
Polecam.